I know someone already did this beat, but fuck it. I'ma do it better.
Witam po majówce.
I wanna share you, share you. We could be together, but you're scared to. I ain't gonna leave you, leave you. My people tell me that I should, but I need you. And when I blow, I hope you know.
Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, po tygodniowej przerwie. Przyznam, że trochę się stęskniłem za przygotowywaniem dla Was materiałów, dlatego żeby nie przedłużać, śpieszę z motywem przewodnim tego materiału. Jest to ostatni materiał z serii Jakiego iPhone'a kupić w roku XYZ. Jest to seria filmów, która bardzo dobrze od zawsze przyjmuje się na kanale. Od roku 2016, kiedy pierwszy film powstał, potem rok 2017, w zeszłym roku i 2019, ten ostatni film postanowiłem, że jeszcze dla Was przygotuję. Powodów, dlaczego filmy te już nie będą powstawać z tej serii w ogólnej, zbiorczej serii jaki telefon od Apple wybrać w 2019 roku, jest kilka. Po obejrzeniu faktycznej, głównej linii tego filmu chciałem, żebyście zostali na koniec, bo jest kilka tematów, które chciałbym poruszyć, bo chciałbym oczywiście z Wami, bo ja sam nic nie będę robić, chciałbym ten kanał zmieniać. Właśnie, co do zmian na kanale i rzeczy, które staram się zawsze dla Was cyklicznie robić. Jakiś czas temu był zorganizowany konkurs, w ramach którego do wygrania był Hub od Greencell, Prime, Powerbank i dwa kabelki, jeden kabel USB typu C, drugi kabel Lightning. I jeszcze dodatkowo trzy szkła marki 3MK. Słuchajcie, chyba jakoś 2 czy 3 tygodnie temu ogłosiłem wyniki i tylko i wyłącznie jedna osoba się zgłosiła po swój wygrany kabel. Ja też przepraszam Cię, drogi widzu, że jeszcze go nie wysłałem, bo myślałem, że inni się też zgłoszą i wówczas wyślę je wszystko srysko, wyślę je zbiorczo jedną paczką kurierską, natomiast inni się nie zgłosili. No i teraz znowu pytanie, co ja mam z tymi gadżetami zrobić, bo zwycięzców miało być 6, 7, a okazało się, że tylko zgłosił się jeden zwycięzca. Dlatego też, moi drodzy, na pewno lada dzień, w ciągu tygodnia przygotuję dla Was jakiś tam konkurs, ale już nie na YouTubie, a na Instagramie. Dlatego gorąco zachęcam, aby wejść sobie na Instagrama nieantyfan.jpg oraz Świat Baterii, bo na tych dwóch profilach odbędzie się konkurs, w ramach którego do wygrania będą te gadżety. No dobra, moi drodzy, zatem przejdźmy teraz do najważniejszego tematu, czyli tematu związanego z iPhone'ami. Jak dobrze wiecie, ten kanał od zawsze skupiał się na Apple'u. Natomiast na początku swojej twórczości tylko było Apple, potem pojawiły się smartfony. No i teraz wracamy do korzeni, mianowicie jakiego iPhone'a wybrać w 2019 roku. Jest to temat o tyle problematyczny, bo już nie tyle chodzi o to, ile musimy wydać na smartfon, ale też musimy sobie podzielić, czy będzie to smartfon nowy, czy będzie to smartfon używany, czy będzie to smartfon z pudełkiem, czy Wam wystarczy na przykład sam telefon, bez opakowania, bez niczego, ważne, żeby był Oryginalne, ważne, żeby nie miał żadnej blokady iCloud, nie był kradziony, etc. Tak? iPhone pierwszy, potocznie nazywany iPhone'em 2G, iPhone 3G, 3GS, 4, 4S, 5, a nawet już 5S, raczej są to urządzenia tylko i wyłącznie dla kolekcjonerów. Urządzenia, które bardziej będą zdobić naszą półkę związaną z produktami Apple, aniżeli faktyczne codzienne użytkowanie. Ja wiem, że niektórzy jeszcze użytkują iPhony 5S, ale jeszcze raz przypominam, jest to telefon wydany w 2013 roku, zatem jest to urządzenie, które ma już blisko 6 lat. A polecanie Wam urządzenia, nawet jeżeli będzie tanie, za 300-400 zł sześcioletniego, moim zdaniem mija się z celem, dlatego do modelu 5S włącznie jakikolwiek zakup do codziennego, praktycznego użytkowania telefonu raczej sobie darujcie, tak jak mówię, bardziej element kolekcjonerski. No właśnie, a jak to jest z iPhone'em 6? Ano z iPhone'em 6 jest podobnie. Słuchajcie, telefon został wydany w 2014 roku, posiada tylko i wyłącznie 1 GB RAM. Sam procesor też nie jest już turbo wydajny, mimo iż swoją stylistyką i wyglądem do złudzenia przypomina iPhone'a 6s, tak odbiega wydajnością i możliwościami od 6s. Ja już nie mówię o braku wsparcia 3D Touch, ja już nie mówię o wolniejszym procesorze, czy nawet aparacie fotograficznym, po prostu jest to urządzenie słabsze. I ja wiem, że wielu może kusić cena, bo iPhone'a 6 na Allegro możemy kupić naprawdę za niewielkie pieniądze pokroju turbotanich telefonów z Androidem wydanych w 2018-2019 roku. Ale szczerze, gdybym miał Wam polecić ten telefon, no to byłoby mi niezmiernie ciężko. I raczej, jeżeli zastanawiasz się nad zakupem jakiegokolwiek iPhone'a, to szóstkę na wzór poprzednich modeli możesz sobie darować. Ale jak to jest z iPhone'em SE i 6S? W końcu są to bliźniacze urządzenia pod wieloma względami do siebie podobne. Są różnice, które przemawiają raz za jednym telefonem, raz przemawiają za drugim telefonem. I teraz tak, iPhone 6s względem iPhone'a SE oczywiście ma większy ekran, ma wsparcie 3D Touch, ma lepszy frontowy aparat do robienia selfie. Natomiast iPhone SE jest to urządzenie ze znacznie lepiej działającą baterią, bo o dobre 1,5-2 godziny to urządzenie będzie działać dłużej na jednym cyklu ładowania. Natomiast nie ma tego wsparcia 3D Touch, ma znacznie gorszy aparat do robienia selfie, no ale ma ten niepowtarzalny wygląd, wygląd urządzenia. No wygląd urządzenia. No może jestem już starej daty, ale iPhone 5S, 5 czy SE moim zdaniem są to najładniejsze, najlepiej zaprojektowane urządzenia od Apple, jakie kiedykolwiek się pojawiły. Dlatego 6S i SE można polecić, jednak tylko i wyłącznie w ostateczności Z naciskiem na to, że będzie to bardziej urządzenie do sprawdzenia Apple'a, sprawdzenia systemu operacyjnego iOS, aniżeli dłuższego użytkowania tego telefonu, bo najprawdopodobniej iPhone SE czy 6S, jak dostanie wsparcie może aktualizacją jeszcze na przyszły rok, to będzie maks, co z tego urządzenia wyciśniemy, a jak dobrze wiemy, kolejne wersje oprogramowania przynoszą większe, mniejsze zmiany w codziennym użytkowaniu samego smartfona, a jednocześnie niektóre gry i aplikacje też potrzebują najnowszej wersji OS, aby móc normalnie funkcjonować. Zatem nie zdziwcie się, że jeżeli będziecie chcieli kupić iPhone'a SE czy 6S na 2 lata, to na przykład za 2 lata pojawi się aplikacja i mimo iż telefon będzie działać w miarę ok, to pojawi się aplikacja, która po prostu nie będzie działać na tym telefonie, bo nie będzie możliwości zainstalowania najnowszego oprogramowania od Apple, tak? Najbardziej optymalnym i opłacalnym zakupem w roku 2019, a przynajmniej na początku pierwszej połowie roku 2019 jest iPhone 7, iPhone 7, iPhone 7 Plus. Urządzenia w zależności od wersji posiadają większe ekrany, no to jest jasne. Obydwa telefony są wodoszczelne, posiadają certyfikat, jak dobrze pamiętam, wodoszczelności IP67. Niestety nie posiadają jacka, natomiast procesory wystarczająco wydajne, aby jeszcze spokojnie na te 2 lata Wam wystarczyć. Ja wiem, że ten wygląd jest już archaiczny i może niektórych odpychać i wówczas już lepiej uderzać w iPhone'a 10 czy iPhone'a 10R. Natomiast trzeba też zaznaczyć, że iPhone 10 i 10R będą to urządzenia sporo droższe od tych telefonów. Siódemka i ósemka różni też fakt, że w 7C Plus mamy po raz pierwszy wprowadzony tryb portretowy, a to za sprawą podwójnego aparatu, który pierwszy w historii u Apple się pojawił w roku 2016. Oczywiście kolejne modele iPhone 8 i 8 Plus jak najbardziej. Słuchajcie, są to urządzenia pod wieloma względami bardzo podobne od iPhone'a 7 i 7 Plus. Główne różnice to oczywiście wydajność, trochę lepsze aparaty fotograficzne oraz możliwość indukcyjnego ładowania, to za sprawą szklanego tyłu. W modelu 7 i 7 Plus mieliśmy i mamy w dalszym ciągu tyły aluminiowe. Zatem 8 i 8 Plus jak najbardziej, jeżeli traficie w fajnych cenach, gorąco, gorąco polecam, bo będzie to urządzenie nawet może i na 3 lata takiego normalnego użytkowania. No dobrze, i teraz przechodzimy do tych iPhone'ów odmiennych wizualnie, smartfonów innych, które wprowadzają większe zmiany wizualne w linii iTelefonów. iPhone 10. Ja nie będę się może za bardzo skupiać na tym telefonie, ponieważ zostawię Wam link. Opowiedziałem Wam trochę o tym materiale podczas filmu takiego podsumowującego ponadroczne użytkowanie, prawie rok mój, potem Justyny tego telefonu. I iPhone 10 moim zdaniem z tych wszystkich telefonów z Face ID jest najbardziej opłacalnym zakupem. Ja wiem, że Apple na początku je wycofało, potem je wprowadziło jako refuby, ale wiem, że u innych sklepów pokroju x-kom normalnie to urządzenie możecie kupić w różnych wersjach gigabajtowych i moim zdaniem z tych wszystkich, wszystkich notchowych iPhone'ów iPhone 10 wydany w 2017 roku będzie najlepszym rozwiązaniem.
Ale iPhone 10R, czyli ten z grubszymi ramkami, ten trochę większy, bez ekranu OLEDowego, z ekranem IPS LCD, ma trochę lepszy aparat. Baterię ma równie ok i w niektórych sklepach może być w podobnej cenie jak iPhone 10. I teraz pytanie, w co wolicie uderzyć? Czy wolicie OLEDa, bardziej kompaktowego, z mniejszymi ramkami, mniej wydajnego, czy iPhone'a 10R, bardziej wydajnego, z nieznacznie lepszym aparatem i dodatkowo możliwością wybrania kilku wersji kolorystycznych? No to spoko, tak? Z tym, że no tak jak mówię, to nie jest tanie urządzenie, biorąc pod uwagę ten ekran, a nie ukrywajmy, że w głównej mierze jak korzystamy ze smartfona, patrzymy na ekran i pewnie jeżeli nie mamy obok OLEDa, to pewnie tej różnicy wielkiej nie uświadczymy, nawet biorąc pod uwagę znacznie mniejszą rozdzielczość. No i ostatni iPhone 10s i 10s Max, czyli urządzenie, z którym na co dzień sobie chodzę, korzystam z tego telefonu i ja już też przygotowałem materiał na ten temat, że żałuję zakupu iPhone'a 10s Max, bo wielkich rewolucji i zmian nie wprowadzał. Natomiast czy jest to złe urządzenie? Nie. Jednak zmiany są na tyle kosmetyczne względem iPhone'a 10 wydanego w 2017 roku, że jeżeli ktoś ma dziesiątkę albo zastanawia się nad zakupem dziesiątki albo 10S-a, to szczerze, naprawdę ja nie mam w tym żadnego interesu, ale naprawdę darujcie sobie zakup iPhone'a 10s czy 10s Max, bo to nie są jakieś ogromne zmiany, które wprowadzą nie wiadomo jakie wielkie bła w użytkowaniu smartfonów od Apple. Zatem reasumując, moi drodzy, krótko. Wszystkie iPhony do iPhone'a 6 darujcie sobie zakup, bo na 2019 rok moim zdaniem jest to trochę wyrzucanie pieniędzy w błoto. Nawet jeżeli te urządzenia będą kusić nas pod względem cenowym, tak pod względem możliwości tego, co nam oferują, to nie jest już sprzęt warty polecenia. iPhone SE i iPhone 6s można, choć co najwyżej na rok, więc nie planujcie użytkowania tego telefonu ponad rok, bo pewnie po roku, kiedy już wejdziecie w ten drugi rok użytkowania smartfona i urządzenie przestanie mieć wsparcie, no to może być buba. Natomiast najbardziej opłacalnym iPhone'em będzie iPhone 7, 7 Plus. Jeżeli ktoś chce indukcyjne ładowanie, trochę lepszy aparat fotograficzny, to śmiało, niech bierze iPhone'a 8 i 8 Plus. Ze wszystkich notchowych iPhone'ów najlepszy moim zdaniem iPhone 10. Potem, jeżeli ktoś nie chce wydawać nie wiadomo jak dużych pieniędzy, iPhone 10R i na końcu iPhone 10s i 10s Max. I mówię to jako osoba, która z tego telefonu prywatnie korzystam. No ale ja wychodzę z założenia, że jak ktoś wyda pieniądze na dany telefon, to wcale to nie oznacza, że trzeba wychwalać te urządzenia pod niebiosa, bo w moim przypadku był to błąd, bardzo tego żałuję, ale już nie będę się teraz znowu bawić w sprzedanie, zamienianie na iPhone'a 10, bo Po prostu nie mam czasu. No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, no i to ogłoszenie duszpasterskie, które dla mnie jest bardzo ważne. Jak dobrze wiecie, ten kanał powstawał z myślą o Apple. I przez pierwsze 2 lata funkcjonowania w sieci tak było. Skupiałem się na MacBookach, iPadach, iPhone'ach i to polubiliście. Za co bardzo dziękuję. Potem, ostatnie 2 lata, rozwinąłem trochę działalność, dodając do tego smartfony od innych producentów. I na początku się trochę bałem, bo nie wiedziałem, dosłownie 2-3 osoby tam mi zarzuciły, że Bartek, daj spokój, nieantyfan to Apple i tak ma być, ale z czasem okazało się, że ludzie polubili również recenzje innych smartfonów, nie tylko od Apple. Ba, w wielu przypadkach te recenzje są lepiej oglądane niż materiały o iPhone'ie. Więc ze smartfonów ogólnie, szeroko pojętego tematu smartfonów na pewno nie zrezygnuję, ale chcę to rozwinąć. I teraz tak, skoro były smartfony od Apple i rozwinąłem to o alternatywę w postaci urządzeń z Androidem, to chciałbym teraz powoli, małymi kroczkami, jeden film na miesiąc, być może nawet jeden film na 2 miesiące, poszerzyć to o nie tylko Maci, ale również i komputery klasy PC. I absolutnie to nie będzie zabieranie roboty najlepszym, najfajniejszym twórcom, jeżeli chodzi o pecety pokroju Liptona, Blacka i wielu innych twórców, których po prostu filmy cenię w tej tematyce. Ja będę to oczywiście robić na swój sposób, będę stawiać Hackintosha, będę opowiadać w swój dosyć specyficzny sposób, aniżeli tak jak na przykład robią to chłopaki. Zatem tutaj nie chodzi o żadną walkę z jednym bądź z drugim, absolutnie nie, bo wielu z Was może nie wie, ale ja jeszcze będąc w szkole średniej sam składałem pecety i może jeszcze trochę to pamiętam, ale teraz na przełomie ostatnich, no kiedy ja byłem w liceum? 13, 12, 13, 14 lat temu, to sporo się zmieniło na rynku PC, więc być może nawet poproszę Liptona o pomoc w tym temacie. No właśnie, więc powoli pecety, ale mimo wszystko najważniejszym elementem, nad którym chciałbym się skupić, będą to konsole do gier oraz gry. Nie wiem, czy to będą recenzje, bo samo środowisko recenzentów na polskiej scenie YouTube'owej jest bardzo hermetyczne. Ja z takich twórców, których mega szanuję i oglądam praktycznie każdy film, no to jest Dark Archon, jest Quas, jest Energik, Zagrajnik też ma fajne filmy. Dlaczego, moi drodzy, o tym wszystkim Wam mówię? Ano dlatego, że ja wiem, kiedy szukacie danej recenzji, danego smartfona, wy sobie wpisujecie recenzja A50, nieantyfan, jest, oglądacie, bach, 7-8 minut, super, kupuję czy nie kupuję. Natomiast rynek smartfonów w chwili obecnej stał się na tyle nudny, na tyle Jest mało zmian w tym wszystkim, że nie powiem, że recenzje, które przygotowuję dla Was, mnie nudzą, bo nie nudzą, bo ja to kocham, ale te recenzje stały się dla mnie takie trochę monotematyczne. Gada się o tym samym. Często smartfony są bardzo do siebie podobne i powtarzam w czwartym, piątym materiale z rzędu na temat, praktycznie te same informacje na temat smartfona. A ja nie chciałbym popaść w jakąś monotonię, nie chciałbym stać w miejscu, dlatego też pomysł na dalsze, powoli, małymi kroczkami rozwinięcie tego kanału. Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat, czy chcielibyście, żeby ten kanał został o takie moduły rozwijane. Ja będę Wam niezmiernie wdzięczny. Pozdrawiam serdecznie. See ya!